Mamo, ja chcę tą zabawkę, kup mi ją! Co wtedy robimy? Zobacz, Jacku, to jest zabawka, która jest podobna do tej, którą już masz. Ale ja chcę tą! Jacuś krzyczy. Ja chcę tą zabawkę! Jacku, jeśli dzisiaj kupimy tą zabawkę, nie będziesz mógł dostać kolejnej zabawki na swoje urodziny, które są już za miesiąc. Czy na pewno tego chcesz? Dziecko myśli i mówi zazwyczaj nie. Chciałbym dostać prezent na swoje urodziny. Wybierz sobie zabawkę, tą. W takim razie ta zabawka będzie na ciebie tu czekała i już na urodziny, czyli dokładnie za miesiąc ją dostaniesz. Ale ja nadal chcę tą zabawkę dzisiaj. Rozumiem cię, że chcesz ją dzisiaj. Jeżeli ją kupimy dzisiaj na urodziny, nie dostaniesz kolejnej zabawki. Na pewno tego chcesz? Jesteś tego pewien? Nie. W takim razie chodźmy do domu, a dostaniesz tą zabawkę za miesiąc. Jeśli chcesz, będziemy przychodzić do sklepu i ją odwiedzać. Pa, pa, zabawko!